Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem KLOCKOPEDIA, a w tym odcinku zaprezentuję wam moje ogromne Lego miasto. Znaczy ono ogromne jeszcze takie nie jest, ale na pewno kiedy skończymy tę serię, to będzie. Słuchajcie, ten film jest odcinkiem specjalnym na 500 subów, które ostatnio zostało właśnie wbite. Teraz kiedy to nagrywam, jest 504, ale pewnie teraz jest więcej, chociaż nie mam, nie akurat teraz nie wiem. No ale jeżeli chcecie, żebym był 1000, ponieważ teraz po taki próg będziemy lecieli, to zasubskrybujcie kanał, tutaj widzicie, jak to zrobić, ale już będziemy lecieli właśnie do omówienia tego miasta, ponieważ ten film raczej będzie i tak długim odcinkiem. I jak już mówiłem wcześniej, będzie to stała seria i mniej więcej raz w tygodniu, może miesiącu, raz na 2 tygodnie, no jakoś tak będę starał się wrzucać dla was odcinki właśnie z budowy tej ogromnej makiety Lego miasta. Zaczynamy właśnie tą serię w takim momencie, kiedy to miasto już jest jakoś tam trochę rozbudowane, żeby nie było tak, że w pierwszych odcinkach widzicie tylko mój stół i kilka płytek z Lego, które dopiero tam będę układać. Chciałem od razu, żeby już było co wam pokazać tutaj i nie pokażę wam dzisiaj całego miasta. Ale pewnie za tydzień będzie następny odcinek, w którym pokażę wam kolejną część. Także bez przedłużenia zapraszam. W tej części Lego miasta będę chciał zająć się tym zakrętem, ponieważ jego tutaj nie będzie. Stąd wymontuję go stąd i wstawimy tutaj, wydaje mi się, że właśnie taką drogę, to jest droga prosta, znaczy prosta z taką właśnie odnogą w bok i taki element wydaje mi się, że tutaj będziemy właśnie wstawiali. Także ja może już usunę tutaj wszystko, wy to oczywiście zobaczycie w przyspieszonym tempie. Jak już pewnie widzicie, udało mi się tutaj wymienić tą płytkę właśnie z zakrętu na taką. Niestety tutaj ten budynek taki właśnie, taki, nie wiem, skład z elektrycznością, coś tego typu. On musi teraz zachodzić na plażę. Plażę wam akurat nie pokażę w tym filmie, tylko w następnym. Część pewnie widzicie, ale następny odcinek właśnie będzie o morzu, także to pokażę wam właśnie w tej drugiej części, już kolejnej. Tutaj właśnie ten chodnik jest dosyć cienki niż innych, ale właśnie w tym drugim przypadku tam dalej, ale niestety taki musi teraz być. No niedługo będziemy po nim powiększać ten chodnik takimi tajlami, znaczy no powiększać. No będziemy na pewno go wygładzać, ponieważ tej stali tutaj jest pewnie około 200, No, mam ich też pewnie trochę więcej, więc no, chociaż kawałek uda nam się tutaj zrobić, ale teraz zbudujemy chyba parking, ponieważ te dwa pasy, no, dwa przejścia dla pieszych tutaj według mnie wyglądają słabo, więc tutaj zakryjemy je chyba jakimś małym parkingiem. Teraz w ogóle to miasto wydaje się tutaj ta część optycznie trochę większa, bo ten zakręt tak zawężał trochę. Teraz tutaj dalej jeszcze powinna być droga, ale lecimy już do budowy tego parkingu. W takim razie parking już zbudowany, dajcie znać, co o nim myślicie. Mi się wydaje, że można było go zbudować trochę lepiej, bo jednak no szałowo nie wygląda, ale niektórego typu pojazdy, tak na przykład autko Emeta, no bez problemu da radę tutaj wjechać, nawet tak bez podnoszenia go do góry, dałoby tutaj radę samo właśnie wjechać do środka. I nawet tutaj, że tu jest trochę wyżej niż tutaj właśnie te study, dlatego to blokuje i dzięki temu zatrzymuje się w środku, nie będzie tak o sobie spadało i to nawet jest dosyć duży plus. Także to będzie chyba na tyle z takich budowań właśnie w tym odcinku. Jeszcze może dodamy kilka pojazdów, no co wy na to? Słuchajcie, w tej strefie wydaje mi się, że czegoś brakuje. No i tutaj na pewno taka wysepka tutaj na tym chodniku, ona tak nie zostanie, ponieważ tutaj dodamy o taki ładny bankomat. Tutaj go właśnie wstawię. Wygląda całkiem spoko, ale sam bankomat oczywiście nie może tutaj tak stać, bo trochę też jednak biednie z tą sygnalizacją świetlną, dlatego dodamy jakąś minifigurkę. Będzie to rabuś, on tutaj będzie właśnie ten bankomat okradał. Tutaj oczywiście, jeżeli jest złodziej, no to pewnie jeśli jest też policjant, dlatego tutaj właśnie taką figurkę położymy. To Duke Detain właśnie z Lego City i też jego samochód. No, w sumie to nie jest jego, ale policja, no to tutaj wstawimy tak o, żeby tak koło chodnika zaparkował właśnie, żeby tego rabusia tutaj złapać. No i też zobaczcie, że tam, tutaj właśnie w tym miejscu czegoś brakuje. No jednak ten wóz strażacki trochę tak słabo tutaj sam wygląda, więc poprzesuwamy trochę tych pojazdów, żeby udało nam się tutaj wmieścić o taką ładną zamiatarkę. Zobaczcie, naprawdę bardzo ładny ten zestaw. Naprawdę spoko. Oczywiście nagram recenzję tej zamiatarki, ponieważ no jednak jest to bardzo udany set. Tutaj utrąciłem flagę przez przypadek. Teraz może tutaj zrobimy sobie zbliżenie, żebym mógł dodać kilka elementów.
Skoro to zamiatarka i czyści ulicę, no to dodamy tutaj kilka takich właśnie groszków różnego typu, że to właśnie, o, jest jakiś taki brud, który ona z tych ulic musi posprzątać. Wygląda to chyba całkiem ok. Teraz to jeszcze oddalimy, no i wygląda spoko. Dodajmy jeszcze może jakieś auta, bo jednak no nie zaszkodzi na pewno. Nie wiem, czy oglądaliście recenzję tego oto zestawu z LEGO Speed Champions. Jeżeli nie, to tutaj zapraszam Was do obejrzenia tej właśnie recenzji. A ja tutaj ten pojazd do miasta wstawiam. No, chyba jest git. Tutaj jest taka właśnie najbardziej chyba ruchliwa ulica w mieście, właśnie w tym miejscu. Tutaj, gdzie mamy kilka tych pojazdów, tutaj ten parking. Tu jest taka chyba główna właśnie ta ulica. I tam gdzieś w tle jeszcze pewnie w przyszłości dobudujemy jakiś przejazd kolejowy, widzicie pociąg. I ten pociąg niestety na razie tam tylko stoi, on tam słabo wygląda. Będzie trzeba go jakoś wyeksponować. No, oczywiście nie wyeksponować, tylko zrobić tak, żeby jeździł, takie tutaj kółko rozłożyć. Ale to najpierw trzeba będzie rozbudować miasto, powiększyć stół, na którym ono jest zbudowane, żeby właśnie no tutaj mieć miejsce oczywiście na to wszystko. No to lećmy jeszcze, pokażę wam może jeszcze tamtą część miasta, te budynki i tam wszystko, bo tego oczywiście nie widzieliście. Tutaj ma być taka właśnie ulica z wysokimi budynkami. Tutaj jeden budynek mojego autorstwa już stoi, on mi się średnio podoba. To miała być taka tylko fasada. Tutaj jeszcze będą jakieś ściany, żeby nie wyglądało tam, że z tyłu jest pusto, chociaż taka naprawdę jest. No to mamy jeszcze domek Emeta, on tutaj sobie nawet ładnie wygląda. No i mamy tutaj takiego ala modulara, oczywiście to będzie mój modular, który sobie tutaj będę budować. On jeszcze absolutnie nie jest skończony, tutaj właśnie sami widzicie, budowlańcy właśnie uwijają się jak w ukropie, tutaj go budują. Póki co nie chce mi się go chyba kończyć, dlatego ułożyłem tutaj ekipę budowlaną, niech go na razie konstruują. Tutaj w środku widzicie pewnie mojego ostatniego mocka wielkanocnego. Też zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. On właśnie ostatnio się pojawił. Tutaj właśnie jeszcze mamy w przypadku tego domu taką specjalną ścieżkę. O, tutaj właśnie w domu, no to też częściowo dom, ale też jest tam mały sklep z ubraniami. No i taka właśnie ładna ścieżka tam jest. No nie wygląda to fatalnie, jest chyba nawet spoko. Ale już przejdźmy do chyba podsumowania tego odcinka, bo jednak dużo zrobiliśmy. Także czas na wielkie podsumowanie tego właśnie odcinka z LEGO Miasta. No, jest to pierwszy odcinek. Oczywiście też tutaj miasto niewiele robiliśmy dzisiaj, no bo to wiadomo, pierwszy film, nie skupialiśmy się na czymś konkretnie, na tym parkingu może trochę na tej części koło budynków. No, najgłówniej to chyba właśnie robiliśmy tutaj tą część, gdzie jest śmieciarka, ten tutaj jaki budynek, którego teraz nie widzicie, no i parking, który właśnie w tym odcinku zrobiliśmy. Ja oczywiście będę musiał jeszcze jakieś ulice tutaj dokupić, ale póki co jest z tym trochę ciężko. Będę musiał też oczywiście dołożyć jakieś pojazdy, może taka koparka gdzieś, jakieś remonty będą.
Czy taki właśnie pojazd holownik, no też gdzieś by się to na pewno ładnie umieściło, no ale póki co nie chcę tak całego miasta załadować pojazdami, i tak są straszne korki, ale widać, że ludzie nie stosują się, no bo niby kwarantanna, a oni co, no chodzą tak po ulicach, nie no, oczywiście żartuję. Akurat to jest takie miasto normalne, jeszcze nie sparaliżowane wirusem, ale nie będziemy o tym teraz rozmawiać. Tutaj jeszcze ten pociąg trzeba rozwinąć może w przyszłości. Tutaj też ostatnio właśnie ja sobie sam pozmieniałem trochę w mieście i ten budynek, czy ta restauracja krewetkowa też stały wcześniej gdzie indziej. Tutaj jest jeszcze park, którego też w tym filmie nie widzieliście, ale w nim w kolejnych częściach na pewno się zajmiemy, bo on jeszcze nie jest ukończony, na pewno będzie jakoś rozbudowywany. Tam jest jeszcze restauracja z tego zestawu z Lego City, gdzie był taki bar z burgerem, no też na pewno gdzieś to się inaczej lepiej ułoży. Już będę kończył, ponieważ naprawdę odcinek pewnie jest długi, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach, no i cześć!